Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek, tym razem z Nissanem. Samochód do nas trafił w zasadzie na kilka usterek. To też jest świeży zakup i tutaj podczas przyspieszania pojawiają się jakieś wibracje. Dodatkowo w zawieszeniu coś pukało, niestabilnie się prowadziło i ogólnie, żeby samochód przejrzeć. I zanim przejdziemy do odcinka, chcieliśmy pozdrowić wszystkich naszych widzów, którzy nas tutaj odwiedzają w warsztacie. Bardzo fajnie Was poznać, miłe, merytoryczne rozmowy. Wiadomo, chciałoby się Wam więcej czasu poświęcić, natomiast wiecie, jak jest pracy dużo, więc ciężko z czasem, ale doceniamy, że tutaj przyjeżdżacie nawet z dalekich odległości. Także pozdrawiamy i dziękujemy, że z nami jesteście. Wracając do odcinka. Tutaj auto zweryfikowaliśmy. Tutaj są jakieś wycieki przy okazji tego, co nie było zapisane. Lewy sworzeń tutaj jest uszkodzony. Samochód ma już swoje lata. Wiecie, że w kilku odcinkach już Wam mówiliśmy, że tego typu sworznie są wymienialne. Natomiast po wyprasowaniu, wprasowaniu nikt nie podaje tej nominalnej wartości i bardzo często, jeżeli ktoś wprasuje ten sworzeń, bardzo szybko, jak nie od razu, on się staje tutaj luźny i ta ścianka się na tyle rozciąga, że on po prostu puka, lata, może wypaść. Tutaj bardzo często widzimy, jak są tutaj zespawane te sworznie. Natomiast tak, żeby raz to wyglądało, dwa, żeby to było przede wszystkim bezpieczne, wymieniamy cały wahacz. I też klient na ten wahacz jak najbardziej przystał. Tutaj widzimy, że są nowe końcówki drążka i z jakiegoś powodu podczas montażu komuś się tutaj to przycięło. I mamy dwie opcje. Albo tutaj jest końcówka ze złym stożkiem i za bardzo on dochodzi do zwrotnicy i przecina tą gumkę, bo to jest jednej. Jak i z drugiej strony ta sytuacja jest podobna. To też musimy zweryfikować, pomimo tego, że są nowe, musimy to wymienić, bo zaraz tutaj dojdzie woda i sworznie się momentalnie zatrą. Ale nie w tym problem, nie to jest najciekawsze w tym wszystkim. Zamówiliśmy ten wahacz i tutaj chcieliśmy go wymienić. On jest przykręcany do kołyski, do sanek, różnie to nazywacie. Natomiast tutaj nas taka gruba warstwa rdzy zaniepokoiła, tak nam odrywała się. Tutaj jest mocowany na dwie śruby z tej strony i na jedną z tej. I tutaj Boski mówi, możemy spróbować, ale auto zostanie na podnośniku. Ja mówię, a dlaczego zostanie na podnośniku? Bo jeżeli go wykręcimy jakimś cudem, to już prawdopodobnie go nie wkręcimy. No i zawołał mnie Boski i faktycznie, popatrzcie, tutaj bez użycia jakiegokolwiek młotka To ta kołyska to jest próchno. Można rękami sobie tutaj wyrywać dziurę. Czekajcie, przyjadę teraz, tylko muszę tak bokiem wjechać. O, tak będzie to dobrze widać. To mogę wszystko rękami odłamywać. Widzicie, po kawałku odłamuję. Czyli w tym miejscu trzyma nam się wahacz. Tutaj widzicie już takie pęknięcie wzdłużne. Myślę inaczej, już widziałem kilkukrotnie, że podczas ostrego hamowania wyrywało normalnie wahacz albo łamały się w tym miejscu kołyski, co później w najlepszym wypadku uniemożliwiało jazdę, bo koło opierało się tutaj albo o tylnią część, albo się przyłamywało tak, że blokowało nam tutaj w górę. Także kołyska została zamówiona, nawet już tam chyba jest, Wam pokażę, o widzicie, kołyska już tam leży. O, ten element to jest nowa kołyska do tego samochodu. Tutaj właściciel też nie negował, kazał wymienić tą kołyskę. I co? Teraz zobaczymy, czy wymiana będzie szybka, czy będzie nieszybka, bo tutaj już zauważyliśmy, była dokręcona śruba, taka wystająca, z takim większym łebkiem, a tu jeszcze jest jedna śruba. Z drugiej strony mamy dwie takie same śruby, czyli tutaj mogą być jakieś niespodzianki. Tutaj też widzimy, że te gumy, które są w kołysce, też one w zasadzie nie istnieją. Na szczęście są w nowej. Przy okazji też wymienimy podpory stabilizatora, bo będziemy mieć to na wierzchu, tak żeby już później drugi raz tego nie rozkręcać. Także taka niespodzianka przy świeżym zakupie. Dobrze, że w porę wychwycona, że udało się znaleźć tą dziurę, taką dosyć obszerną dziurę. Z drugiej strony tutaj pewnie sytuacja jest lepsza, dlatego że tutaj na tą kołyskę wylewał się pewnie od dłuższego czasu olej i ta kołyska jest zakonserwowana olejem. Także my teraz spróbujemy to rozkręcić, zobaczymy, co nas czeka pod tą niefabryczną śrubą. Poza tym, jeżeli chodzi o podwozie, samochód w bardzo fajnym stanie, mało korozji, a niestety elementy zawieszenia, tak i te tarcze kotwiczne, tak te tylnie sanki, tak jak wahacze, śruby wahaczy, niestety wszystko jest pokorodowane. Czy warto takie auta inwestować? Myślę, że warto, bo podłoga, jak widzicie, jest w stanie idealnym z jednej, jak i z drugiej strony. Wymieni się te elementy, które trzymają nam zawieszenie, ustawi się geometrię, usunie wycieki i myślę, że ktoś tym samochodem jeszcze się dłuższy czas pocieszy. Także my zabieramy się do pracy, demontujemy to.
Szukamy przyczyny, dlaczego tak stało się z tymi końcówkami drążków kierowniczych i na końcu, jeżeli to wszystko zrobimy, wjeżdżamy na regulację geometrii. Tutaj z tyłu, jak mam być szczery, może być kiepsko, chociaż nieraz źle wygląda, a nieraz te śruby się ruszają, natomiast pozostałe części tutaj tego zawieszenia z racji wieku, bo luzów jako takich nie mają, też pewnie pasowałoby to wszystko na dół rzucić. Elementy, które, o widzicie tutaj w amortyzatorach też te gumy już nie istnieją. Elementy, które można wypiaskować, wylakierować, można to zrobić. Tak jak kołyska, jeżeli nie wypadną żadne dziury, będzie tylko powierzchowny nalot. Tak jak i tutaj na stabilizatorze można to odnowić, a resztę elementów trzeba niestety wymienić. Także na chwilę obecną robimy to, co zagraża bezpośrednio bezpieczeństwu. Zajmujemy się przodem, a co do wibracji, to jeszcze sprawdzimy tutaj półosie, bo też są podejrzane. Natomiast usuwamy najpierw te elementy, które ewidentnie były, a tu widać, ktoś już grzebał, bo opaski przy półośkach są, nie wiem, czy tak zobaczycie, o, opaski przy półośkach nie są oryginalne z jednej, jak i z drugiej strony, więc ktoś już tutaj coś grzebał, ktoś tutaj szukał. Zobaczymy podczas testów, czy wychwycimy wibrację, która to półoś, czy obydwie może, czy może przy tym jest coś innego. Także robimy najpierw jedno i następnie zajmujemy się kolejnymi podpunktami z listy tutaj usterek przedstawionych przez klienta. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć.